Cześć, z tej strony Patmas i zapraszam was na krótką historię o tym, jak miłość potrafi przezwyciężyć wszystko. Zapraszam. O nie, jestem GA? Oh, no dobra, to ogarnij to ty. O, dobra, git. Ja cię protektuję, kumasz? Ja cię protektuję. What the fuck? Dobra, gdzie idziemy? Gdzie idziemy? No ja za tobą biegam, nie? Ja za tobą biegam.
Za wcześnie to zgłaszacie.
A, no.
Widziałem jak Mandzio zabija, ale Mandzio prawdopodobnie to był ten, to był
Dobra, moment, My bad, no dobra, odjebałem, nie powinienem był tego zgłaszać, bo po prostu to było absurdalne, było tam bardzo dużo.
No, sekundę, dwie.
To nie plaga, dobra. Z tego laboratorium.
Ale ty powiedziałeś, że teraz ktoś zabił i ty to widziałeś, tak?
No widziałem jak...
Na labie.
No tak, na labie, obok temperatury. Widziałem, jakbyś ty zabijał i pobiegł w stronę wyjścia z laboratorium.
Nie.
A ty mówisz, że wychodziłeś z laboratorium.
Dobra, to ja ci opiszę, jak to było.
był jeden trup czy dwa?
Ja wybiegłem już ponad 15 sekund temu.
A, no dobra.
Ja pobiegłem... Tak, nie teraz, 15 sekund temu.
No to kurczę, okej, no to wtedy wychodzi na to, że jest rzeczywiście jakiś morfling, ale ty tak to opisywałeś, jakby to się wydarzyło przed chwilą, A gdzie skoczyłeś w takim razie?
Okej.
Skąd się plaga u nas wziął jeszcze?
Jestem
Tepnął się z tobą przecież.
Już wam mówię.
Okej, czyli ktoś widział, kto widział Mandzia wybiegającego?
15 sekund temu, Mandzio, wybiegłeś z laboratorium i dopiero dotarłeś do wejścia do elektryka?
Tak.
A co robiłeś?
A co robiłeś najpierw w medzie, Mandzio?
Przez 15 sekund
Zrobiłem temperaturę. Jestem, czekaj, Bloody, Boże, nie Bloody, AB, kliknij sobie mapkę, czy widzisz jak są komsy? Czy widzisz jak są komsy?
No wiem gdzie są, no wiem jak gdzie są komsy,
Nad literką I, pójdź tak, nie wiem, pójdź do dolnego rogu siatki, nad literką I. Tutaj jestem. Odbiegałem aż od temperatury. Ustawiłem temperaturę, zrobiłem, po czym zacząłem wybiegać.
A jaką miałeś temperaturę?
Ja bym
A AB, ile tam było osób w tym medzie?
Minus 65.
No ja mu ufam, nie?
Zaczynała się od minus 11.
Nie, szczerze, Nie.
no teraz ci już turbo ufam.
Ona się
nie patrzy na to, jeśli mam być szczery, nikt nie patrzy na to, ile jest na minusie.
Ale patrz, nie chodzi, nie mówię ile na minusie.
No, to nie jest ciężka rzecz do zapamiętania.
Ej, ale czekajcie, czekajcie, bo Nathan zgłosił, AB zaczął mówić o tym na początku, więc ile tam osób było w tym medzie? Ile osób było obok Killa?
No na pewno był Nathan i na pewno byłem ja i tam gdzieś obok była jeszcze jedna osoba.
Ja byłem, po prawej stronie.
Bo to wy jesteście chyba clear z tego.
No my jesteśmy clear, no Mandzia, albo Mandzio, no nie wiadomo.
my jesteśmy clear, tak.
Może AB, to nie miałoby sensu, żebym ja od razu się wyrwał i bym się przyznał do tego, że wybiegłem i pobiegłem daleko.
Bo światła nie były wyłączone, więc to nie ma sensu.
Ja czuję,
Dobra, ej, gdzieś, skąd się plaga wziął przy hangarze, powiedz mi, Piotrek.
Tepnął się z tobą.
Mnie ktoś teleportował. Miałem wam to powiedzieć, ale cały czas ktoś się wcina.
Przecież zamienił was miejscami, nie zauważyłeś tego?
No, opisaliśmy.
Kurwa, nie zauważyłem.
To jest. Dajesz tego Mandzia, dajesz. Dajesz, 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 dajesz. Gdzie on pobiegł?
No bo dobra, to sobie zrób. W następnej czaśniemy Mandzia po prostu i tyle. No dawaj, dawaj, ja za tobą biegnę, nie? Masz caska? Nie masz caska.
Dobra, coś mi nie pasowało, kurde. I dobrze, dobrze, że pobiegłem.
Czyli gra... No mów, mów.
W skrócie widziałem, jak Mandzio na komsach zamienił się w Eybiego. I mówię, kurde.
Nie, to był transport akurat.
To był transport?
Transport, tak, Tak, na 100%.
Okej. Bo widziałem teraz wbiegającego Mandzia do specimena dolnego i za nim po prostu ciało upadało. Nie wiem.
Wydaje mi się, że Mandzio to też byłby głupi ruch ze strony Mandzia, żeby się zamieniać w Eybiego, bo AB był clear.
A mnie wytepało ze specimena ogólnie.
Wytepało mnie do specimena i pobiegłem do górnego specimena, od razu jestem w dekontaminacji.
Czy może ktoś to potwierdzić, bo dosłownie Mandzio uciekał od ciała.
Zostałem przeteleportowany, zrobiłem komsy, zostałem przeteleportowany, pobiegłem do góry.
Okej, czyli to była...
Powiem tak,
ale gdzie było ciało w ogóle?
6 sekund temu, 6 sekund temu.
Ciało na adminie jest. Ciało na adminie przy wejściu do lower tego, do dekontaminacji.
Czyli albo Mandzio kręci, bo jest o nim,
albo rzeczywiście mógł się teleportować.
Albo ktoś go próbuje wrobić.
Przeteleportowałem się.
No to jak dla mnie to w postaci teleportu po prostu.
Przeteleportowałem się do specimena, jestem w górnym specimenie. Nie szukam wymówki, opisuję ci mój movement, AB, jestem w górnej dekontaminacji, czyści mnie. Nie zdążyłem z niej nawet wyjść jeszcze.
Ale nie wiadomo
Co cię czyści, co cię czyści, halo?
Nic cię nie czyści.
No właśnie, co cię czyści?
Nie, mnie czyści.
Powietrze
Nie wiem, jeżeli nikogo nie ma w labie, No nie mam alibi, no kurwa, no przepraszam, nie widziałem nikogo.
Skip to Mandziu bez skitu.
Ale ja byłem w labie, ja byłem w labie.
Uwaga.
Górna dekontaminacja, widzisz?
Jest ważna zasada. Na dole po lewej sobie przeczytajcie, na czerwono jest napisane jak coś. Ja myślę, że musimy się tutaj zastosować.
Błagam was, proszę, jest kurwa takie wkurwiające teraz.
Dobra, ja myślę, że dwie osoby można wyczyścić, Nexe i ja jesteśmy czyści na pewno.
Do tego, że zabił
Dobra, ale moment.
Flotar też.
Czemu Nexe i ty jesteście na pewno czyści? Bo ja właśnie chciałem powiedzieć, że skoro ja, Flotar, poczekaj, poczekaj.
No właśnie.
Skoro ja, Flotar, AB i kto, to wszystko, i na dodatek Mandzio, powiedzmy, jeżeli ma sens na alibi, my jesteśmy clear.
Ja z Patmasem byliśmy na komsach w tym momencie sami.
Więc właśnie Diabeł, Nexe, Mangetsu, Patmas i Katon, to wy jesteście potencjalnie podejrzani.
Na komsach?
Czemu
Właśnie ci tłumaczymy, że byliśmy z wami na komsach razem, jak widzieliśmy, jak AB się zamienia z Mandziem.
Pytanie, bo
I nam Flotar też wiedział.
Ja nie widziałem tego.
Na początku, a Mangi udowodnił mi, że
No tak, mówimy, że się zamieniliście, tak. Ale dlatego mówię, że jesteśmy clear.
A kto zabił teraz Guzika czy tam Plagę? Kto teraz zginął drugi?
To właśnie druga osoba
Gra wpadł i Plaga chyba, albo...
Czy ktoś widział, gdzie był Plaga?
Nie no, powtórzę jeszcze raz. Flotar jest medykiem, Mangi jest Sirem, jest sprawdził, jest git.
Dobrze, czy ktoś widział Plagę w tej rundzie?
Chyba nie.
Mhm. Proszę, zeskipujcie, to błagam, kurwa, gram normalną grę, robię taski, jak Kasia mi kazała nawet.
A Kasi nie mam.
Spoko, spoko, ja zeskipowałem.
Nie denerwuj się.
Dziękuję, Nathan.
Po co te nerwy? Po co się denerwować w życiu? Bez
Trochę na psychę wjeżdża strasznie, nie? Ten Mandziula. Ja bym go na miejscu diabła strzelał. Strzelałbym go jak kaczkę.
O, tu pobiegł. Dawaj, diabełtron go. <laughs> Ale widzę, że chce, próbuję. Uuu. Dobra, <laughs> idziemy stąd. Idziemy, idziemy. Nie ma co.
Bardzo... Ach.
O, flota!
Co to było? Czekaj, bo ja AB obok...
Dobra, Wiem, daj mi powiedzieć, Flotar.
AB był na weaponsach. Dobra.
Wiem, że masz ten. Kogo clearujecie z poprzedniej rundy? Rzeczywiście. Ktoś powiedział o Sirze, ktoś powiedział o medyku.
Flotar może być zły, Flotar może być
Nie, Flotar.
Flotar mi się nie wydaje zły.
W spokoju, żeby miał w spokoju. Gdzie ciało, gdzie ciało, gdzie ciało?
Nie, kurwa, ja mówię teraz, cisza!
Ale gdzie ciało?
Jest na weaponsach, ale jest niewidzialne ciało.
Jest jeszcze jeden killer minimum. Mangetsu nie mógł tego zrobić.
Nie, ja
Zgorzyk też nie.
AB tego nie zrobił, Flotar tego nie zrobił, Patmas tego nie zrobił. Może być Zgorzyk, I Mandzio był zły!
Ja byłem z Mangetsu i z Gorzykiem.
Mandzio był zły. I ja się...
Mandzio był zły.
Spokojnie, ja się drugim też zajmę, ja się drugim też zajmę.
Ja poszedłem na początku rundy.
Teraz drugi leży Zgorzyk albo Katon są kolejnym złą klasą neutralną.
Dobra.
Ja byłem całą rundę praktycznie z Mangetsu, i z Gorzykiem
Ale
Ja
na dole.
Ja wiem, jak to wyglądało dziwnie.
On ci nie dał tarczy, co ty gadasz w ogóle?
Dał mi tarczę
Nie dał ci tarczy.
Ja poszedłem z AB do Weaponsów, poszedłem sobie z AB do Weaponsów i czekam, mówię, dobra, bo wydaje mi się, że Mandzio jest impostorem i mnie będzie chciał odjebać, to mówię, będę się trzymał z AB. AB sobie robi Weaponsy i nagle ciało, w ogóle ciało AB'ego znika i pojawia się po prostu przycisk do zgłoszenia.
To ich zamieniło miejscami, zamieniło ich miejscami.
Nie, Diabeł i AB. Patmas dobrze wie, dlaczego ja nie jestem.
Nie,
Tak.
I Katon, to jest, jeden z nich jest jeszcze mordercą.
No i dobra, Ja się zajmę drugim.
zły i nie żyje.
W takim razie Katon jest, pozdrawiam.
Diabeł, diabeł.
Czemu ty myślisz, że to ja ciebie zabiłem?
Moim zdaniem, no to jest albo AB,
Co?
Nie, dobra, nie, dobra, w porządku.
albo... Albo diabeł, nie?
Bo mnie przeteleportowało z Mandziem i nagle Flotar zgłasza Mandzia, dlatego wyglądało to dla mnie w ten
Nie.
No tak, tak.
sposób.
A ja stałem obok ciebie, AB. Stałem obok ciebie cały czas, mówię, poczekam na ciebie, żebyś mnie chronił po prostu przed Mandziem. No i okazuje się, że po prostu ciało miałem do zgłoszenia.
Spoko, Spoko.
I tyle.
Czyli, Czyli ty miałeś, czyli się ciało teleportowało, tak?
Chłopaki. Tak, ciało się teleportowało.
Najprawdopodobniej ciało się teleportowało, zgadza się.
Ja się drugim zajmę, tylko...
Od dłuższego czasu.
Diabeł, ja się drugim zajmę, tylko kto jest? Ten? Zgorzyk drugi? Czy kto?
Tak bym strzelał.
Albo Katon. Dobra.
Że co? Że ja jestem drugim kim?
Dobra, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy.
Nie, bo to jest tak, ale ja chcę to zrozumieć, bo ja nie
No bo kurwa Patmas jest szeryfem, no!
Jeśli jesteś czysty, no to przeżyjesz.
Powtórzę jeszcze raz, Imo to jest AB. I robi was bambuko.
Może być AB. Nie, AB, Diabeł i Patmas nie są czyści ogólnie.
Znaczy z tego killa, bo poszedł tylko jeden.
No mamy sporo ról skrejmowanych, nie? Może już nie ma tego Gesera żadnego w sumie też.
No albo GeoGuessera nawet, nie?
O, Graf zginął?
No.
Chyba ta. Ups.
Gdzie ten Zgorzyk pobiegł? No dobra. Gdzieś chyba tu pobiegł, nie? O, tu pobiegł. 3, 2, 1. O, no i łatwo.
No i sytuacja wygląda tak, jak myślałem. Dwa fragi w tym momencie, czy mamy
I już ci mówię, co się wydarzyło.
Czy ty diabeł zabiłeś?
Patmas jest szeryf, tak.
Tak,
kurwa.
Ja strzeliłem.
Patmas jest szeryfem.
Gra na szeryfa, że jest szeryfem, a
I zabiliśmy właśnie Katona, który odjebał Zgorzyka.
No dobra, co z drugim fragiem?
Jest jeszcze jeden neutral. Jest jeszcze jeden neutral.
No,
Drugiego nie.
Ale czyli impostorów już nie ma, tak?
Nexe, weź ty się, kurwa.
Może być impostor, może być.
jest Jedna klasa zabijająca na pewno.
Nie jestem to ja.
Gdzie był drugi frag, widzieliście?
Nie, wiedziałem.
Nie, no, bo przycisk wcisnąłeś.
Na Witalsach zobaczyłem dwóch i myślałem, że
Ale czekaj,
Nie, no,
Ja nic nie wcisnąłem, bo to Nexus
double to koniec.
Ale diabeł, czekaj, czekaj.
wcisnął.
Właśnie, no właśnie.
Ale obydwa są w specimenie, obydwa są tam.
Gdzie jest drugi frag?
No właśnie.
Obydwa tam są diabeł.
Kurwa, no tak, przecież to Zgorzyk leży.
On ma 2 IQ, zostawcie go.
To już wam mówię, o co chodzi. Biegam z Patmazem, Patmaz jest szeryfem, jeszcze raz powiem.
<laughs>
Diabeł,
I odpierdolił...
To ja jeszcze raz powiem, moim zdaniem AB.
I odpierdoliłem...
Nexe.
No to AB'ego też teraz strzelamy.
Dobra,
Powiem tak, jeśli mam być szczery, wydaje mi się, że diabeł jest po prostu Guardian Angelem Patmaza, a Patmaz nie jest szeryfem, tylko jest impostorem.
Nie jestem, nie jestem.
Też mi się tak wydaje, może Tak być. Ej, tak też może być, to prawda. No generalnie sytuacja wygląda tak, ja jestem pewny, że Mangetsu jest czysty i że Flotar jest czysty, ja jestem czysty.
Może być.
Więc no gdzieś
Zostaje AB, tak? Zostaje AB.
Mi tylko jedna rzecz nie znaczy Diabeł i Patmas się clearują nawzajem co rundę.
Powinieneś Nexa się domyślić, kim jestem, ale <laughs> widzę, że nie ma za dużo IQ w tym przypadku.
No nie mam stary, ale to co, no to w takim razie ewentualnie to tak jak mówię, padły dwa fragi, więc w tym momencie może być Diabeł Patmas duo.
Ale Katon zabił Zgorzyka, Katon zabił Zgorzyka.
Mam dla was dziwną propozycję, nie wywalajmy nikogo, zostańmy przy stole i...
No, nie.
<laughs> I czekajmy, czekajmy na rozwój wydarzeń.
Tak.
Chwilę i poczekajcie chwilę.
Dajcie mi gotować, dajcie mi gotować.
Dajcie mi gotować.
Dobra, ale też można powiedzieć, sytuacja nie wygląda tak.
Nie, let me cook, let me cook. Będziecie wiedzieć, let me cook.
Nie, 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 nie.
Dobra, na kogo daliście? Czy skipujecie to?
No.
No skipa.
nie, No pewnie mnie wypierdolą i właśnie przegracie rundę, bo
Nie, nie, nie.
Dobrze, jednak nie jestem szeryfem i że leci w wała.
Tak głosuj.
Proszę, uważasz?
Oj, Patmas.
Dobra, AB'ego, AB'ego.
Dobra, dobra, ja się teraz...
Co ty kombinujesz?
Siema, Hotixo. Czemu Zgorzyk ryzykowny? Lecimy, lecimy. Gdzie AB? Chodź tu, AB, kurwa. Chodź tu. Ucieka, ucieka nam. Diabeł. Się tu kręcą jak gówno w przeręblu, nie? O nie.
No i co teraz?
Ej, to
Ty, co się...
To była rezurekcja, faktycznie! Czemu to zgłaszasz?
Kurwa, a się odjebało, Flotar.
Oj, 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 chwila, Upadło, chwila, chwila, upadło ciało, kurwa.
Ej, ale...
Czekaj, bo mieliśmy czekać. <laughs>
Ale nie było animacji, nie było animacji, tak?
No właśnie, nie było...
To ja wam tłumaczę, ja wam tłumaczę, ja wam tłumaczę, dobra. Tylko kto stał obok diabeła, w kogo on strzelił, bo to jest ważne.
We mnie strzelił coś.
Dobra.
O, możliwe, że tak było, no.
To jak Mangi jest czysty, to diabeł był tym jebanym szeryfem, ja byłem GA, ja teraz już nie jestem GA i w takim razie Mangi też jest czysty. Jest teraz między Nexe a Flotarem.
No ani ja, ani Flotar, tak szczerze, to ja totalnie nie kupuję tego, co ty mówisz, Patmas.
Nie. Nie no, a Patmas, a czekaj, czekaj, czemu ty nie możesz być niby?
Bo ja byłem jego GA, on był szeryfem, on się zabił teraz o Mangetsa.
Dobra, to zostałem tutaj chyba wykorzystany.
Jak to?
W jaki sposób?
No jeśli Patmas jest faktycznie GA, jak mówi, no to wychodzi na to, że wy możecie być loversami.
No ale... Nie no, Patmas leci w chuja ogólnie, nie?
Jeden z was jest...
Najprawdopodobniej podjebał i...
Nie, my to bejtowaliśmy, żeby we mnie strzelili jako szeryfa, ale nie poszło.
Nie no, akurat z rolami lecieliśmy w chuja, ale to prawda, Flotar akurat wyczyścił mi się na samym początku.
Jedna rzecz mi też nie pasuje. Dlaczego wcześniej diabeł mówił, że ty jesteś szeryfem, żeby wtedy, żeby cię nie odwalił za pomocą roli?
No.
Dobra, powiem to bardziej wprost, jestem Sirem i dlatego wiem, że on jest czysty od początku, i dlatego wiem, że ty też jesteś czysty.
Ale nie wiem, czy powinieneś mówić teraz rolę Nexa, chociaż my musimy zaufać, że już...
No, Jesteś na przykład medykiem, loversem albo coś takiego?
Dzięki za follow.
Z nim?
No ja powtórzę jeszcze raz.
Nie jestem.
Patmas, ja oddaję swój głos na Patmasa.
Nie, to on jest impostorem, on jest impostorem, on jest impostorem.
Ja wiesz co, Nexe, trzymałem się z tą całą grę, więc pójdę za tym.
Flotar, Flotar, zaufaj mi, proszę, to jest dokładnie tak jak mówię.
Czy Nexe jest niby?
No, albo Nexe, albo ty w takim razie, jak się diabeł zabił o Mangetsa.
Tak, jestem impostorem, weź,
Ale ja daję 50-50, nie, no Flotar, No powiedziałem, że albo Nexe, albo ty, jak się diabeł zabił o Mangetsa.
Jakie 50-50? A czemu to nie mogłeś być niby ty?
Bo mnie nie byłoby mnie przy tych killach, nie było animacji, żebym ja zabijał.
Ale to już za późno, no ja już zagłosowałem.
No kurwa, zagłosowałeś, bo właśnie nie wiem czemu zagłosowałeś.
Dobra, no głosu już na...
Nie no, moim zdaniem to jest dobry głos.
Kick Nexe, guzik kick Nexe, proszę.
No to
Cinema!
Miłość. Strzelił we Flotara zamiast Nexe, bo Wiedziałem, że któryś z nich jest, kurwa.
Miłość wygrała!
Czekajcie sekundę.
Czyli ty zabiłeś kogoś?